Cześć, tu Amelka. Dzisiaj przedstawię techniki dresażu.
Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to.
To tak, zacznijmy sobie od stępa.
Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję i z tobą wyląduję.
Stęp robi się w ten sposób, że nogi nie na przykład tak wysoko, tylko już tak powoli się zgina i powolutku idziemy sobie.
Życie to Sahara, szeryfem lewego pasa.
I, i tak już w normalnym tempie wygląda to tak.
Jedźmy, póki mamy
Dobra, teraz przedstawię prze przeplatankę w stępie.
Słodko-kwaśne rzeki,
Przeplatanka w stępie jest w tym samym tempie, tylko że nogę jedną trzeba dać tak i teraz jedną obciągnięte palce i dać tak.
są ulotne jak Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że
I tak idziemy. Teraz będzie stęp hiszpański. Stęp hiszpański polega na tym, że trzeba wysoko podnieść nogę, ale też nie za wysoko, trochę zgięte kolano i jest trochę wolniejsze niż normalny stęp i idziemy. Ale też nie można zrobić czegoś takiego, tylko po prostu tak delikatnie i tak mniej więcej to się robi. Teraz kus.
Zgubiłam zasięg, liczy się już tylko to, że
Kus jest trochę trudny. W kusie trzeba ym, umieć y, no, na każdej nodze y, stać przez dziesięć sekund, tak mniej więcej nieruchomo. I w kusie trzeba zgiąć trochę tą nogę i obciągnięte palce tak. I teraz idziemy sobie.
Jedźmy, póki mamy czas.
I to jest wolne tempo, a szybkie jest tak.
Kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki,
I teraz przeplatanka w kusie. Przeplatanka w kusie wygląda tak, że tak samo jak kus, tylko że y, przeplatanka.
Powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś
Tak. I teraz lotne. Lotne jest takie coś, że dajemy nogę do góry i tak wskakujemy, tylko że w tempie, w dobrym tempie. I teraz y, piruet w kusie. Piruet w kusie wygląda tak. Też zginamy nogę, ta, która stoi na ziemi. I tak robimy. Teraz spróbujemy.